Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mucek i witam was w takim szybkim odcinku informacyjnym. Moi drodzy, o 14 pojawił się odcinek z Heroesów. Zapytacie mnie, dlaczego tak szybko? A to dlatego, że chcę na 15 wrzucić ten odcinek informacyjny. Moi drodzy, wraz z Zamkiem Akademią, tam powiedziałem na końcu odcinka, że możecie sobie do niego wrócić. Moi drodzy, powiedziałem tam, że zakończamy serię, w ogóle nie nagrywając już żadnych filmów i że tam playlisty coś zostawię, że playlisty zostawię, że odcinki będą, niech ktoś sobie będzie chciał obejrzeć, to sobie obejrzy. Tak, chciałem to zrobić, jak nagrywałem właśnie te Heroesy, bo Heroesy nagrywałem troszeczkę dawniej już. Tak jak mówiłem wam na odcinkach, że robię to seriami, że odcinek za odcinkiem nagrywam, nie nagrywam jakoś odstępem czasu, tylko nagrywam serią, żeby zakończyć sobie ten zamek jak najszybciej. I tam powiedziałem na końcu, że właśnie postanowiłem chyba zakończyć to, co zacząłem 3 lata temu, chyba 4 zaraz będzie, tak mi się wydaje. Nieważne. Wracamy do tego, co powiedziałem, że kończymy. Otóż nie, nie kończymy, moi drodzy. Zastanowiłem się troszeczkę dłużej nad tym. Też obejrzałem odcinek jednego pana, który ma problem podobny do mojego z tymi wyświetleniami, tylko że on jest troszeczkę mniej czasu na YouTubie. Ja mam troszeczkę większe doświadczenie na ten temat. Wiem, że kilkanaście już razy chciałem odejść z YouTube'a, ale coś nie daje mi z tego odejść. I tak się zastanawiam, co to jest, że cały czas po jakimś okresie czasu, kiedy kończę nagrywanie, wracam do tego, chcę wrócić do tego i chcę dalej nagrywać. Motywacja jakaś we mnie tam rośnie. Na początku, jeżeli nagrywam, to mówię, że po jakimś czasie, że już mam tego dosyć, że już mi się nudzi. Tak, taki moment niestety jest i traci się tą motywację, którą mam na początku, ale się później się przychodzi takie zastanowienie, czy jednak warto to kończyć, czy jednak nie. Czy może się uda, czy nie. 4 lata mi się nie udawało, prawie 4 lata, bo jeszcze 4 lat nie ma, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, co się przetoczyło przez ten czas, który był na tym YouTubie. To było bodajże od kwietnia 2012 roku, kiedy zacząłem nagrywać Wiedźmina pierwszego. To była moja pierwsza seria, która i tak trwała chyba z 2 albo 1,5 roku.
Zanim ją zakończyłem, tam mieliśmy problem, ale to nie jest ważne. Przetoczyło się ponad 600, prawie 700 filmów już za moment będzie i przychodzi takie zastanowienie, czy jeżeli nie mamy właśnie tych widzów, mam 193 subskrybentów w tym momencie chyba, jeśli dobrze wiem, około 45 tysięcy wyświetleń łącznie na wszystkich materiałach. I to jest bardzo słaby wynik, jeśli chodzi o ten czas, który minął, ale przychodzi doświadczenie, przychodzą refleksje, co tutaj można poprawić i co można zrobić. Tak się zastanawiam, co można zrobić, żeby jakoś to podejść jeszcze jakoś to ugryźć, żeby się jednak coś udało. I tak przychodzę zastanowienie i trzeba podjąć decyzję. Ja teraz podjąłem decyzję taką, że zostaję i że nagrywam. Co nagrywamy? Moi drodzy, Heroesy będą, bo w tym tygodniu, w tych tygodniach, co się teraz będą pojawiać, mam nadzieję, że dwa materiały o 15 i o 18, tak jak to było kiedyś. Chcę nagrywać więcej gier niż tylko jedno, bo Heroesy były bardzo długo. Emergency jeszcze jest. Emergency skończymy, bo tam zostały jeszcze bodajże... Mamy 14 chyba odcinek, zostało chyba 5 misji albo 6. Chyba 6 misji zostało. Więc tam nie jest dużo. To jest na jakieś 6 właśnie odcinków. To możemy zrobić w każdym momencie, ale wracamy do tego, co ja powiedziałem wcześniej, czyli że chcę zacząć nowe gry nagrywać. Tak, chcę nowe gry nagrywać, ale nie tylko gry. Chcę też robić jakieś materiały vlogowe na tematy podane przez Was, moi drodzy. Pod tym filmem możecie pisać pierwszy temat, który byście chcieli usłyszeć ode mnie na przykład moim pierwszy vlog był kiedyś. Tam mi się on nie podobał i go usunąłem, ale chcę do tego wrócić, bo vlogi są spoko, tylko że też jest problem z vlogami, że moja kamera nie jest za bardzo dobra i to tutaj na całym ekranie jest trochę problem. Jest bardzo ziarnisty niestety przez moją kamerkę, która nie jest za dobra. Musiałem taką fajną kamerę sobie jakąś zakupić i mikrofon również, ale na to niestety mnie w tym momencie za bardzo nie stać, więc chcecie vlogi z taką kamerą i jakieś tematy poruszamy? Piszcie w komentarzu, byście chcieli coś takiego zobaczyć. W temacie gier, moi drodzy, dzisiaj jeszcze jeden film się pojawi. Dzisiaj będą trzy filmy, to będzie jakiś rekord dzisiaj. Dzisiaj będzie trzeci film o 18. Mam nadzieję, że zdążę go zrenderować i zdążę go wrzucić. On będzie krótszy troszeczkę, bo chcę go wrzucić o 18. To będzie horror, moi drodzy, który chcę ograć, bo spodobała mi się tematyka tego horroru. Tak za bardzo ja jestem obojętny w kwestii horrorów i raczej je próbuję obejść, ale horrory też mają jakąś swoją magię, bo Mogę się troszeczkę pobać przed kamerą i ciekawy jestem, jak to wyjdzie. Czy uda mi się przejść tą grę, czy się zesram po prostu i w jakimś momencie ją zakończę. Chcę sobie taki challenge, można powiedzieć, zrobić i chcę, żebyście to zobaczyli. Dzisiaj o 18 będzie pierwszy odcinek, nie wiem, ile tam odcinków będzie z tego, ale mam nadzieję, że jak najwięcej, żebyście zobaczyli, że Mucek też potrafi się bać, a nie tylko gadać merytorycznie na Heroesach i drzeć mordę na innych seriach, których kiedyś darłem mordę, moi drodzy, bo z latami też przychodzi troszeczkę, oczywiście starość już trochę, no ja stary nie jestem jeszcze, ale przychodzi, dojrzewa człowiek i się zastanawia tak, oglądawszy swoje poprzednie materiały, że to nie jest jakoś tak, jakbym chciał to robić. Tak szczerze to nie jest to, bo ja tam byłem młodym gówniarzem w tym momencie, wam powiem szczerze. I to jest takie coś, co sprawia, że chciałbym usunąć tę serię, ale nie chcę. Też chcę coś z mojej młodości zostawić na tym. Takie mało merytoryczne, takie gadanie. Chociaż niektórym się podobało to i to też ma swoją magię. No, zostawimy, to jest historia, no, historia czteroletnia, no to jest to troszeczkę czasu mija, tak? Więc można na przełomie tych lat zobaczyć, jak to się zmienia, tak? Pewnie zastanawiacie się, czemu mam przypięty mikrofon do spinacza. No to jest, moi drodzy, taka rzecz, że no po prostu taki mikrofon trzeba jakoś przyczepiać do siebie, żeby był jak najbliżej ust i żeby była jak najlepsza jakość audio, jaką mogę dla was zrobić, to już jest ta, którą słyszycie w tym momencie. Więcej już niestety nie dam rady z tego mikrofonu wyciągnąć, bym musiał mieć lepszy zestaw ten właśnie audio. Wizualny również, bo kamera też nie jest za dobra, ale na razie w chwili obecnej mnie za bardzo nie wiem, czy w to inwestować, bo to też jest inwestowanie kasy w coś, co mogę na coś innego zainwestować, co będzie mi potrzebne. To też jest problem jakiś, ale jeżeli by to wypalało, to jakoś byśmy sobie tam poradzili. Kasa się zawsze znajdzie, tylko trzeba mieć sposób i trzeba mieć tutaj zobaczyć, czy warto w to coś zrobić. Warto coś tutaj inwestować w to. To, co mamy w tym momencie, to będzie na razie. Moi drodzy, jeszcze wracając do tych gier, bo się troszeczkę rozgadałem na tematy mojego YouTube'a historycznego.
Rzadko nagrywam też z kamerką właśnie na pełnym ekranie, bo jest ten obraz ziarnisty i tak troszeczkę słabo mnie widać i bardzo ziarnisty jest ten obraz za mną. Zastanawiam się też nad green screenem. To też jest właśnie ten zestaw audiowizualny, w ten zestawy wchodzi to. Green screen by się mógł pojawić, tutaj bym mógł sobie postawić, nie ma żadnego problemu z tym, tutaj nie ma żadnego problemu, tylko walniemy sobie green screena i można tak mieć. W horrorach będzie problem, ja tutaj mam sposób, jak to tutaj zajść do tych horrorów, że nie było tego tła jasnego, które jest za mną, bo w horrorach raczej te bardziej ciemne rzeczy powinny być na ekranie właśnie moim, bo kamerka to jest chyba jedna z najważniejszych rzeczy w horrorach, żebyście wiedzieli, jak ja robię swoją mimikę twarzy i drze mordę, jak się będę bał, jak się będę bał, będę się bał, zobaczymy, czy się będę bał. Ja mam taki troszeczkę, zobaczymy, jak to będzie w tych horrorach. Dobra, nieważne. Moi drodzy, będzie ten horror o 18, dobra, wracając do tych gier, będzie horror o 18. Od jutra chcę zacząć, moi drodzy, Life is Strange. Dlaczego chcę zacząć tą serię, skoro tyle youtuberów zabrało się za to? Dlaczego? Wczoraj, bodajże wczoraj, Rojo wrzucił ostatni odcinek właśnie z Life is Strange i zobaczyłem, że on się wzruszył na końcu odcinka i to mnie zachęciło do sprawdzenia tej gry. Też możecie powiedzieć, żebym sobie ją zagrał poza nagrywaniem, ale chcę zobaczyć też, czy jakieś wrażenia u mnie wystąpią, jeżeli będę podejmował te decyzje, które są w tej grze. No chcę to zobaczyć. Life is Strange będzie u mnie też, ona nie jest długa tam, więc powinno być spoko w tej kwestii. Inne gry. Inne gry możecie przedstawiać oczywiście pod tym filmem. Ten film jest informacyjny i tutaj możecie wszystko lać, możecie pisać oczywiście tematy vlogowe również i gry, które byście chcieli zobaczyć. Ja się zastanawiałem tak, jakie gry można odpalić. Na razie Life is Strange i będziemy mieli horror. Będziemy mieli Heroesy jeszcze, oczywiście. Kolejny zamek, jeszcze dwa zamki nam zostały i zobaczymy, czy przejdziemy sobie do scenariuszy, czy jednak już odpuścimy piątkę. Emergency skończymy oczywiście i przejdziemy jeszcze do innych gierek, które możecie podać w komentarzach. Jeżeli będzie mało komentarzy na ten temat growych, właśnie growych, tych właśnie seriowych, które byście chcieli zobaczyć, jakieś let's play z tej rozgrywki, to będę ja wybierał sam i wtedy będziemy to sobie testować, czy warto iść w tym kierunku, jeśli chodzi o tą serię, czy jednak odpuścić. No cóż, zobaczymy, moi drodzy. To był taki odcinek informacyjny, chyba wystarczy, mamy 12,5, nie, to mamy 12 minut. Troszeczkę się rozgadałem. Tematy wyświetleniowe mówiłem w Heroesach, w którymś z odcinków 60, 50, któryś, chyba 59 odcinek bodajże. Tam troszeczkę poruszałem ten temat, że Ludzie, którzy nawet montują słabo filmy, w ogóle ich nie montują, wrzucają tylko po prostu to, co mają, pff, idzie, pff, pff, jakoś w ogóle katastrofalna, nawet tego słuchać się nie chce. U mnie też z mikrofonem nie było za dobrze, ale troszeczkę się za to zabrałem, pogrzebałem i jeszcze się dało lepszą jakość w tym mikrofonie wyciągnąć, więc cieszę się niezmiernie, że coś takiego jeszcze się udało zrobić. I żeby ta jakość była jak najlepsza, moi drodzy. Dobrze, moi drodzy, zapraszam Was oczywiście do sekcji komentarzy. W komentarzach piszcie, piszcie, bo to jest dla mnie najważniejsze, ważniejsze od wyświetleń. Wyświetlenia i tak by się pojawiły, jakbyście komentowali, to nie o to chodzi. Ważniejsze to jest od lajków, na pewno, bo wtedy widzę, że jest zainteresowanie jakieś. Lajki to możecie zostawić i wyjść, a komentarz bym chciał zobaczyć. Co chcecie poruszyć we vlogu, na przykład jakiś vlog bym odpalił też, chcecie vloga, to wszystko w następnym odcinku. A tymczasem, moi drodzy, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, to był oczywiście Mucek, a to był vlog. Do zobaczenia w następnym odcinku informacyjnym, na pewno. Trzymajcie się. Cześć.